Za nami jubileuszowa 30. edycja Międzynarodowego Festiwalu Folkloru w Nowej Rudzie, który organizowany jest rokrocznie, by promować region wśród polskich i zagranicznych gości, prezentując bogactwo kultury i tradycji liczącego ponad 50 lat zespołu pieśni i tańca Nowa Ruda. Jednym z miejsc, w których festiwal zagościł, były Wambierzyce w gminie Radków.
Cieszę się bardzo, że Nowa Ruda zaproponowała nam współpracę w tym zakresie. Kiedyś ona istniała. Dla mnie folklor, ludowość to jest bezcenne. Jeśli o tym będziemy zapominać, no to nawet garnitur nie będzie do nas pasował w przyszłości. I to mnie cieszy. Tym bardziej, że różnorodność to jest przekrój Francja, Włochy, Rumunia i zespół przepięknie opanowawszy tą już ludowość Nowa Ruda. Jest to jeden z najlepszych zespołów w mojej ocenie, tutaj na pewno w rejonie, jeśli nie w tej części Polski Zachodniej.
Bardzo się cieszymy, że przyjechały do nas zespoły z Francji, Rumunii, Włoch, Kolumbii i oczywiście nasz rodzimy zespół pieśni i tańca Nowa Ruda, ponieważ jest to 30. Międzynarodowy Festiwal Folkloru w Nowej Rudzie. W tym roku właśnie udało nam się pozyskać partnerów w postaci gminy Radków i mamy przepiękny koncert w Wambierzycach. Były też koncerty w Strzegomiu, w Nowej Rudzie i w Kudowie Zdrój. Także cała okolica tutaj nasza cieszy się tym pięknem folkloru.
Jest to cudowne wydarzenie. Myślę, że każdy powinien przyjść i zobaczyć, jak to pięknie wygląda. Tym bardziej, że schody tutaj przy samej bazylice tworzą piękny amfiteatr, który po prostu w całości występów folklorystycznych z różnych państw, bo mamy i Francję, i Włochy, i Rumunię, i oczywiście nasz zespół pieśni i tańca Nowa Ruda, sprawia, że to wszystko jest tylko i wyłącznie bardziej cudowne i wkręca w ten świat folkloru.
W tym roku gościliśmy 4 zespoły, my jesteśmy piątym, będzie występowała kapela z Radkowa, Harnasie, także cały czas staramy się zapraszać co roku inne zespoły, żeby publiczność mogła poznawać folklor z różnych stron świata.
Podobał nam się. Ja tutaj pracuję na Bazylice i dlatego dowiedziałam się, że jest koncert i przyszliśmy po pracy.
Jestem mieszkanką Wambierzyc. Wszystkie imprezy, które się odbywają u nas w Wambierzycach, zawsze jest pięknie i warto przyjeżdżać do naszych Wambierzyc.